Słuchajcie, teraz chwila, na którą tak naprawdę wszyscy czekaliście. Chcieliśmy zaprosić na scenę całe jury, które już ma przygotowany werdykt.
Marta Mierzejewska, dziennikarka rozgłośni Radio Oko, wielkie brawa. Krzysztof Grala, pseudonim Edgar, gitarzysta basowy zespołu Alsirat. Włodzimierz Włodas Małaszek, gitarzysta basowy zespołu Empathic. Mateusz Minota, jeden, jedna z osób, która stworzyła razem z Jarkiem Rockołękę. Oraz gość specjalny Maciej Wino, Winogrodzki. Zapraszamy na scenę.
Słuchajcie, oni mają już wyniki. Ja bym jeszcze chciał zaprosić w tym momencie na scenę ludzi, którzy bardzo dużo się napracowali przy tej imprezie, którzy pomagali. Prezes, Stowarzysz- prezes Stowarzyszenia Mazowieckiej Inicjatywy Społecznej Jakub Frydrych, dyrektor Parku Wodnego Akwarium Mariusz Mierzejewski i prezydent miasta Ostrołęki Janusz Kotowski. Wielkie brawa dla nich, błagam was!
Jarek powiedział to, co najważniejsze. Faktycznie byli ludzie, którzy dali pomysł. Nam z samorządu udało się od początku coś tam pomagać od strony kasowej, ale bez was pewnie, żeby nie było tego wszystkiego, co się dzieje. Także ja, rzecz jasna, Jarek, mam tu wypełnić jeszcze pół minutki. Pozdrawiam wszystkich i mam nadzieję, że nie idziecie jeszcze do domu, no bo wprawdzie dobranocka minęła, ale to nie dla was dobranocka. Bawcie się dobrze i długo. Wszystkiego dobrego.
Słuchajcie, dalej myślę, że nadszedł czas na ten moment, na który wszyscy czekali. Oddaję głos Winu? Winie? Winowi. Stwierdziliśmy, że Winowi. Mamy, nad, aby powiedział to, na co wszyscy czekają, na co czekają zespoły i my.
Cześć, witajcie. Słuchajcie, e, zagrało tu, tu parę naprawdę, naprawdę wyjątkowych zespołów. Osobiście chciałbym grać w każdym z nich. Wszystkie były bardzo szczere, podzieliły się z wami wyjątkową energią. Nie chodzi tutaj kto pierwszy, kto drugi, kto trzeci. Myślę, że mieliście dziesięć naprawdę zajebistych koncertów tutaj przyjemność zobaczyć. No i jury po bardzo, bardzo burzliwych naradach postanowiło wyróżnić tutaj miejscem trzecim zespół
Siema Ostrołęka! Jak się bawicie? Piąta Rockołęka, coraz nas więcej tutaj. Słuchajcie, mam w ręku, ja już wiem, ja już wiem, kto zajął trzecie miejsce na piątej ogólnopolskim przeglądzie zespołów rockowych Rockołęka dwa tysiące trzynaście!
Niestety fundator nagrody nie mógł dzisiaj być z nami. Fundatorem nagrody jest radny miasta Ostrołęki Dariusz Bralski. Niestety z przyczyn rodzinnych nie mógł być dzisiaj z nami. W jego imieniu wręczam nagrodę zespołowi za zajęcie trzeciego miejsca. Wielkie oklaski dla zespołu Rock Public! Jedziemy!
Trzecie miejsce, zespół Rock Public.
Zapraszam na scenę! A teraz zdjęcia dla mnie. Rock Public, bo ja się podzielę tą nagrodą. Tutaj tylu wolontariuszy pracowało, że naprawdę chętnych będzie.
Zespół Rock Public proszony na scenę po odbiór trzeciego miejsca na piątym ogólnopolskim przeglądzie zespołów rockowych Rockołęka.
Wielkie oklaski wbiegają na scenę! Są tu z nami! Dla was nagroda! Dwa słowa, albo trzy.
Dziękuję. <laughs> W ogóle się nie spodziewaliśmy. Moi kumple jeszcze siedzą tam przy barze. <laughs> To jest zupełne zaskoczenie. Brawa dla nich. To już nasze, tak. Dziękuję, w ogóle się tego nie spodziewaliśmy. Pierwszy koncert w ogóle z chłopakami. Dziękuję, że w ogóle e, dali mi możliwość zagrania z nimi, bo się zmieniło. Dziękujemy. Dziękuję, Ros- Ostrołęka!
Wielkie brawa! Zespół Rock Public. Trzecie miejsce.
Dobra, mi przypada w udziale podać, kto zajął drugie miejsce. Ja bardziej do środka krzyczę siebie, także nie jestem taki wylewny jak Kuba, także, także pewnie was tak mocno nie podgrzeję, ale serdeczne gratulacje dla zespołu, dla zespołu, posłuchajcie, nie wiem, czy czytać po polsku, czy po angielsku. Manipulation albo manipulation, no nie wiem, także zapraszam serdecznie.
Zespół Manipulation. A przypomnijmy,
Moje gratulacje, brawo!
a powiedzmy, że drugą nagrodę ufundował pan Mariusz Mierzejewski. Wielkie brawa. Zespół z Gołdapi, Manipulation, drugie miejsce. Chwila dla fotoreporterów.
Ostrołęka, wielkie dziękujemy. Manipulacja go down!
I teraz pierwsze miejsce, a ten wynik ogłosi pan
I zostało pierwsze, tak jest. Walczymy, to jest zespół Messa!
Zespół Messa zwycięzcą piątej jubileuszowej przeglądu ogólnopolskiego zespołów rockowych Rockołęka. Zespół Messa z Olsztyna. A nagrodę ufundował pan prezydent miasta Ostrołęki, pan Janusz Kotowski. Zapraszamy zespół na scenę. Widać, że zespół ma tutaj sporą ilość fanów i fanek w tym mieście. Bardzo się cieszymy z tego. Oprócz nagrody ufundowanej przez pana prezydenta miasta, zespół za chwilę wystąpi jako zwycięzca, więc jeszcze raz będziemy mogli posłuchać, jak grali podczas dzisiejszego dnia.
Pamiątkowe zdjęcie, chwila dla fotoreporterów. Wszyscy. Kuba, podejdź tu do przodu, pokaż się, ty duży chłop jesteś, to prawda.
Wielkie brawa dla wszystkich laureatów.
Dziękujemy. Dziękujemy bardzo wszystkim. Tutaj zespół Messa za chwilę zacznie się przygotowywać do występu.